Budźmy się mądrzy, połączeni z naturą Polacy. Wystarczy tej niewoli i ograniczania życia rodacy. Czy to jest wizja bez rodzinnej już przyszłości? Zabijanie tej własnej duchowej narodowości. To nie dzieje się przecież tylko z przypadku. Oglądanie fałszu igrzysk unijnego teatrum. Niech żyje nasza prawda w sercach, nie w słowach. W obliczu kłamstw, przy odwadze, w miłości wytrwałych. Z politykami jest związana pewna hipokryzja. Buduje się być może teraz już nowa definicja. Jedno ogłaszają, mówią oraz obiecują, wbrew interesom narodu działają, okłamują i w ogóle nie pomagają, spełniają tylko wizję unijną. Za wynagrodzeniem sprytną rezolucję przyjmują. Jesteśmy odcinani od indywidualnej świadomości. Jak naród będzie powoli bez potrzeby tożsamości. Mamy swoją historię Polacy, drodzy Słowianie. Jest z tym związane z premedytacją ukrywanie. Słuchajmy własnej tej wewnętrznej intuicji, czując ducha natury, prawdy i wizji.
Obudźmy to, co w nas od zarania drzemie. Prawo do wolności niech w sercach zamieszka wiecznie. Niech powstanie jedność w narodzie, niech wzrośnie w poszukiwaniu prawdy, niech nasza siła wzrośnie.